Uczeń Czarnoksiężnika. Dawno, dawno temu w Rąbsku mieszkał pewien czarnoksiężnik. Jego sława sięgała hen daleko, aż poza ziemię słupską. Nikogo więc nie dziwiło, że zjeżdżali się do niego ludzie z całego Pomorza. Niektórzy chcieli tylko rady, inni magicznych ziół na uśmierzenie choroby, bywali zaś i tacy, którzy prosili mistrza o wywołanie ducha zmarłych im bliskich lub rzucenie czaru. Starzec zazwyczaj nie odmawiał przybyłym, zaznaczał jednak zawsze, że magią rządzą inne prawa niż ziemska sprawiedliwość. Nie rzucał też czarów dla kaprysu jakiejś osoby, jak choćby dla pewnej panny, która chciała usidlić jednego z młodzieńców. Miłość winna pochodzić z dwóch serc, wzajem w siebie zapatrzonych. Moje czary mogą go do ciebie przywiązać, lecz czy będziesz szczęśliwa, wiedząc, iż to nie miłość, a magia trzyma go przy tobie? Zapytał. Odmawiał też tym, którzy z gniewu lub zawiści chcieliby na sąsiada spadły wszelkie klęski i nieszczęścia tego świata. Mawiał wówczas: magia rządzi się swymi prawami. Cokolwiek poślecie w świat, wróci do was z trzykrotną siłą. Ja nie przyłożę ręki do waszej nienawiści, bo sam stanę się jej częścią. O sławie wielkiego czarnoksiężnika dowiedział się także pewien młody człowiek z Ustki. Było mu na imię Jan. Czuł, że zwykłe życie rybaka nie jest mu pisane. Od lat interesowały go zjawiska na niebie i właściwości roślin, co rodzice uważali za jakieś młodzieńcze dziwactwo. Postanowił więc udać się do mistrza i tam pobierać nauki. Ruszył pewnego dnia przed świtem, by uniknąć pytań bliskich i jak najszybciej dotrzeć do Rąbska. Kiedy przybył do wsi, nie było żadnego problemu, by odnaleźć dom czarnoksiężnika. Pierwszy spotkany mieszkaniec wskazał mu niepozorną chatkę krytą strzechą, stojącą na skraju wsi. To tam, ale jeśli idziesz z błahego powodu, to nie wiem, czy uzyskasz pomoc. Jan podziękował i pewnym krokiem poszedł w kierunku domu. Zapukał do drzwi. Po kilku chwilach w progu stanął czarnoksiężnik. Chłopak był zawiedziony. Nie ujrzał żadnego maga w stroju zdobnym w gwiazdy i z różdżką w dłoni, lecz starszego mężczyznę z długą, siwą brodą i takimi włosami, odzianego w ciemny, prosty strój. Popatrzył na niego bardzo jasnymi oczyma i zapytał: Życzysz sobie czegoś, chłopcze?
Chciałbym zostać u was terminatorem, panie, odpowiedział pewnie, choć czuł, jakby wzrok starca przenikał aż do jego duszy. Po chwili dodał już ciszej. Jestem Jan, syn Karola z Ustki. Czarnoksiężnik spoglądał na niego przez dłuższą chwilę. Twarz młodzieńca była jasna i szczera. Patrzył mu prosto w oczy z nadzieją i niepewnością. Nie wyglądał na oszusta, który chce tylko poznać kilka sztuczek, a później błysnąć nimi gdzieś na rynku jakiegoś miasteczka i w ten sposób zarabiać na życie. Sam był już stary i chciał, by rozległa wiedza nie zginęła wraz z jego śmiercią. Dobrze, odrzekł krótko i wpuścił chłopaka do środka. Jan rozejrzał się z zaciekawieniem po izbie. W chacie panował porządek, choć trudno go było zachować przy takiej ilości różnych flakonów, kociołków i innych dziwnych akcesoriów znajdujących się na stoliku pod oknem. Pod pułapem wisiały pęki suszonych ziół, niektóre wydawały mu się nawet znajome. Przy ścianach stały duże skrzynie, najczęściej zamknięte na zasuwy lub kłódki oraz dwa duże zwierciadła. Na głównym stole panował względny ład. Leżało tam tylko kilka ksiąg i stały dwie świece. Chodź do kuchni, zaproponował czarnoksiężnik. Tam porozmawiamy. Udali się do kolejnej izby i tutaj Jan zauważył zioła wiszące pod strzechą, kotły pod ścianami i tajemnicze pomniki. Usiedli przy stole. Czarnoksiężnik ręką wskazał chleb, ryby i wodę. Częstuj się. Pewnie jesteś głodny, przebyłeś wszak długą drogę. Dziękuję, panie. Odparł i ochoczo zabrał się za jedzenie. W istocie od kilku godzin nic nie jadł, a młody organizm domagał się posiłku. Powiedz więc, co tak naprawdę sprowadza cię do mnie, Janie? Moi rodzice uważają mnie za dziwaka, odpowiedział szczerze. Odkąd pamiętam, fascynowało mnie to, co niezwykłe, co dzieje się w przyrodzie, na niebie, jakie znaki daje nam świat, te, które najczęściej ignorujemy. Interesowały mnie też rośliny, ich właściwości, to, w czym mogą pomóc. Często chodziłem do zielarek, których nigdy u nas nie brakowało, ale to nie było to. Chciałem czegoś więcej, chciałem zrozumieć prawa rządzące światem. Tego to i ja nie wiem, choć od dziesiątek lat pochylam się nad starymi księgami. Starzec roześmiał się. Dodał jednak, kiwając palcem. Dobrze rokujesz, chłopcze.
Sięgnął po kilka pęków ziół i położył je przed Janem. Powiedz, co to jest? Młodzieniec bezbłędnie wskazał roślinę. To wystarczyło. Dobrze, przyjmę cię na nauki, odpowiedział i usiadł na krześle naprzeciwko. Zauważył radość w oczach chłopaka, więc dodał surowo. Pamiętaj jednak, że nauka magii to nie łowienie ryb ani sprzedawanie towarów na targowisku. To trudna i odpowiedzialna sztuka. Musisz oddać się jej całym sercem, zaufać zarówno wiedzy, jak i intuicji, nikomu nie szkodzić, a przede wszystkim nie czynić nic dla poklasku. Zrozumiałeś? Tak, panie. I jesteś gotów podjąć się tego wyzwania? Zapytał. Tak. Czarnoksiężnik zgodził się nauczyć Jana wszystkiego, co sam potrafił. Tak więc rozpoczęła się dla młodzieńca ciężka praca, by przyswoić sobie ogromną wiedzę. Mijały dni, tygodnie i miesiące. Chłopak był pilnym i pojętnym uczniem. Z początku tylko asystował swemu mistrzowi, podając mu odpowiednie składniki, mieszając mikstury, obserwując jego działania. Później został dopuszczony do przygotowywania prostych eliksirów. Pewnego dnia czarnoksiężnik wyjął z jednej ze skrzyń dużą księgę. Położył ją przed Janem. Tutaj są zaklęcia, które mogą przywoływać duchy i zmieniać bieg wydarzeń. Czytaj, ucz się, lecz niczego nie próbuj czynić samodzielnie. Na to masz jeszcze czas. Młodzieniec z wypiekami na twarzy studiował godzinami magiczną księgę. Wydawało mu się, że wiedza, jaką dzięki temu pozyskał, jest już tak ogromna, że mógłby samodzielnie zająć się czarami. Wiedział jednak, iż jeszcze wiele pracy przed nim. Odpocznij, oświadczył niespodziewanie czarnoksiężnik. Odwiedź bliskich, bo pewnie rodzina stęskniła się za tobą. Wróć za kilka dni. Wtedy będziemy pracować dalej. Jan ucieszył się na myśl, że będzie mógł spotkać się z rodziną i dawnymi przyjaciółmi. Postanowił nazajutrz wyruszyć do Ustki. Duma z osiągnięć kusiła go jednak, by pochwalić się w domu zdobytą wiedzą. W nocy, kiedy czarnoksiężnik już spał, ukradkiem włożył magiczną księgę do podróżnego tobołka. Dopiero wtedy udał się na spoczynek. Ledwo słońce wzeszło, zjadł posiłek i udał się w drogę. W domu powitano go bardzo serdecznie. Uściskom i pozdrowieniom zdawało się nie być końca. Wreszcie znajomi zaczęli wypytywać Janka o nauki. No, wiecie, zaczął chłopak, mrużąc oczy i splatając ręce na piersi. Pewnych sekretów nie wolno mi zdradzać. W końcu zostanę w przyszłości czarnoksiężnikiem.
Zdradź choć odrobinę. Dużo się nauczyłeś? Bardzo dużo. Jednak jeszcze wiele pracy przede mną. Mogę wam jednak wywołać ducha, dodał z uśmiechem. Zrób to, przyklasnęli zafascynowani propozycją. Wieczorem przy zapalonych świecach Jan otworzył magiczną księgę. Wokół stołu zasiedli najbliżsi znajomi, by przyjrzeć się niezwykłemu zjawisku. Wszyscy wpatrywali się w młodzieńca ciekawi, jak sobie poradzi. On tymczasem zaczął czytać odpowiedni werset. Już po pierwszych słowach płomienie świec zamigotały i przygasły, jakby w izbie zerwał się wiatr. Po chwili zrobiło się dziwnie chłodno. Kiedy skończył, oczom wszystkich ukazała się na wpół przejrzysta postać. Westchnienia i okrzyki podziwu sprawiły, że Jan poczuł się jeszcze pewniej. Obejdź po trzykroć izbę i powróć do swojego świata. Duch jednak nie zamierzał go słuchać. Coś w powietrzu zafurczało i postać znikła. W tej samej chwili z kuchennej półki spadły dwa garnki. Jan zmieszał się nieco, ale nie zamierzał przyznać się do porażki. Uśmiechnął się i dodał: jak widzicie, potrafię przywoływać duchy. I co teraz? Odejdzie skąd przyszedł, skłamał. Chcieliście go tylko zobaczyć. Były to jednak tylko pobożne życzenia młodego adepta. Od tego czasu zaczęły dziać się w Ustce dziwne rzeczy. W domach ludzi obecnych podczas owego spotkania spadały garnki, skrzypiały podłogi, otwierały się i zamykały drzwi. Czasami coś nie dawało im spać w nocy, szarpiąc ich za ramię i budząc. W mieście można było spotkać błąkającą się zjawę, która pojawiała się w najmniej oczekiwanych momentach. Odwołaj ją, prosili znajomi, nie mogąc normalnie żyć. Jan obiecywał, że to zrobi, jednak nie wiedział, jak tego dokonać. Próbował kilkakrotnie, lecz za każdym razem okazywało się to daremne. Wiedział, iż przyjdzie mu udać się do czarnoksiężnika po pomoc i pokornie przyznać się do pożyczenia księgi i samowolnego użycia czarów. Co za licho mnie podkusiło, wyrzucał sobie. Pycha, piekielna pycha mnie zgubiła. Pochwalić się chciałem, jaki to ze mnie wielki czarodziej. Tymczasem czarnoksiężnik spostrzegł, że wraz z uczniem zniknęła i jedna z ksiąg. Domyślił się wszystkiego. Pewien, że Jan ściągnie na siebie jakieś kłopoty, postanowił wyruszyć do Ustki, zanim nie będzie za późno. Po przybyciu odwiedził dom młodzieńca. W progu przywitała go jego matka. Na widok starca załamała ręce.
Ratujże nas, panie! Janek wywołał jakiegoś ducha, który nijak nie chce dać spokoju mieszkańcom. Ciągle straszy, hałasuje i żyć dobrym ludziom nie daje. Na nic się zdały wszelkie próby odesłania go tam, skąd przyszedł. Nawet ksiądz niczego nie zdziałał i uchodzić musiał z naszego domu, bo strach zaczął rzucać w niego różnymi przedmiotami. Gdzież zatem ten wasz Jan? Zapytał starzec. Kobieta wskazała ręką drugą izbę, w której syn się zamknął, szukając sposobu na odwołanie ducha. Czarnoksiężnik wszedł tam bez wahania. Na jego widok Jan podniósł się i zwiesił głowę. Wiem, źle uczyniłem. Wybacz mi, mistrzu. To nie było mądre, odrzekł surowo czarnoksiężnik. Ostrzegałem cię przecież, że jeszcze nie czas na samowolne zabawy. Wiem. Zrobiłem bardzo głupio, westchnął. Coś mnie podkusiło, żeby się pochwalić. Czarnoksiężnik nie odpowiedział. Wziął księgę i powtórnie wezwał ducha. Mglista postać w kilka chwil stawiła się na żądanie. Wówczas mężczyzna zaczął czytać werset zaklęcia wspak. Z każdym wypowiedzianym słowem zjawa robiła się coraz bledsza, aż wreszcie rozpłynęła się w powietrzu. Wywoływanie duchów to nie zabawa, dodał, spoglądając na Jana. Zapamiętaj to sobie i niech ta nauczka będzie dla ciebie najlepszą lekcją. Nigdy więcej już tego nie zrobię, zapewnił gorliwie. Możesz więc do mnie wrócić za kilka dni. Błędy młodości można wybaczyć, o ile nauka z nich wyciągnięta staje się doświadczeniem na przyszłość. Będę cię dalej uczył. Jan powrócił do czarnoksiężnika. Jeszcze przez kilka lat pilnie uczył się sztuk magicznych, by móc w pełni wykorzystać ich moc. Nigdy jednak nie zapomniał nauczki, jaką dostał w młodości i już jako dojrzały człowiek dbał, by czarów używać właściwie i wyłącznie dla najwyższego dobra własnego i innych ludzi.